Cześć, dzisiaj zajmiemy się odkręcaniem, czyszczeniem oraz przykręcaniem kasety rowerowej. Będą nam potrzebne do tego dwa narzędzia. Taki klucz do odkręcania kaset z wielowypustem oraz bacik, czyli narzędzie do przytrzymywania kasety przy odkręcaniu. Gdy już koło mamy ściągnięte, klucz z wielowypustem wkładamy do nakrętki, a wcześniej bacikiem przytrzymujemy kasetę w taki sposób, aby odkręcając ją, kaseta nie kręciła się do tyłu. Musimy użyć troszkę siły. O! I w ten sposób odkręcamy nakrętkę trzymającą całą kasetę. Gdy nakrętkę mocującą kasetę mamy już odkręconą, możemy przejść do całkowitego demontażu kasety. Pamiętajmy, aby zdemontowane części odkładać w odpowiedniej kolejności, tak aby przy składaniu się nie pomylić. W moim przypadku pomiędzy kilkoma zębatkami znajdują się takie małe podkładki. Odkręcanie jakiejkolwiek części z naszego roweru to jest świetny moment, aby ją dokładnie wyczyścić. Tak więc w tym momencie zabieramy się za czyszczenie poszczególnych zębatek oraz wyczyszczenie bębenka piasty.
Tutaj widzimy, że większość zębatek odeszła pojedynczo, ale na samym pająku znajdują się jeszcze trzy największe zębatki, które są złączone na stałe. Gdy zębatki mamy już wyczyszczone, możemy przejść do zamontowania ich na bębenku piasty. Sam montaż jest czynnością bardzo prostą, o ile przy demontażu poukładaliśmy części w odpowiedniej kolejności. I tutaj jedna uwaga. Wszystkie zębatki posiadają taki wielowypust, z czego jeden rowek jest węższy od pozostałych. I tak samo jest na bębenku piasty. Jeden wypust jest węższy od pozostałych, co uniemożliwia nieprawidłowe założenie całej kasety. Jeszcze jedna ważna informacja. Pamiętajmy, aby zębatki zakładać napisami do zewnątrz. Gdy zębatki mamy już zamontowane, możemy przejść do dokręcenia całej kasety. Tutaj nie będzie nam już potrzebny bacik, ponieważ kaseta w stronę dokręcania się nie kręci. Kasetę mamy dokręconą, nie jest luźna. To wszystko. Cześć.